Dzisiaj mamy dzień w ramach festiwalu literackiego Literackie Podróże, dzień poświęcony dzieciom. Dzieci mają okazję spotkać się z autorami książek, z panią Justyną Bednarek, z panem Grzegorzem Kasdepke. Mają również warsztaty z panią Agnieszką Suchowierską. Oprócz tego uczestniczą w ciekawej przygodzie, bo w grze miejskiej. No i na zakończenie tej gry mają też niespodziankę, spotkanie z panem Grzegorzem. Na warsztatach dzieci pracują nad legendą o Wasilkowie. Są to warsztaty literacko-plastyczne i mają okazję nie tylko jakby zaangażować się i kreatywnie działać w obrębie działań plastycznych, poznają też legendę o Wasilkowie.
Dzieci są niezwykle zaangażowane. Mam okazję uczestniczyć w tym spotkaniu i widzę, jakie ciekawe zadają pytania. Dla nich obecność pisarza, książek, które one czytają, to jest niesamowite wydarzenie. Więc takie wydarzenie, które dzisiaj ma miejsce, tak, wydaje mi się, że przyczyni się w dużej mierze do tego, że dzieci zaczną chętniej czytać książki nie tylko tych autorów, których my dzisiaj tutaj gościmy w naszej szkole, ale w ogóle książek dla dzieci, książek, które mamy w naszej bibliotece i książek, które są naprawdę bogatym księgozbiorem w bibliotece naszej miejskiej. Pierwsze pytanie, które zadał tutaj autor, było: kto przeczytał moje książki? Byłam zdziwiona, ponieważ 90% uczniów podniosło ręce do góry. Wymieniali również tytuły, więc to jest takie budujące, że to nie jest tylko tak, że oni chcą się pochwalić, że znają te książki, ale również czytali.
Grzegorz Kasdepke dzieci czaruje. Dzieci mają mnóstwo pytań, których się nie zadają w domu, nie zadają w szkole, a przed pisarzem lubią się otwierać. Zadają pytania, jakie kolory lubi, ile waży, czy jest młody, czy stary. No, dziwne pytania, fantastyczne zadają. I wtedy pojawia się piękna rzecz. Dla dzieci jest to często, odpowiedzi to są z humorem. I dlatego dzieci chcą być pół godziny, godzinę dłużej. Tak lubią spotkania. Tylko pisarz musi chcieć z dziećmi rozmawiać.
Dzieci były bardzo szczęśliwe, bardzo zaskoczone, zadowolone, były bardzo zaangażowane w całą grę, rozwiązywały po kolei wszystkie zagadki praktycznie bezbłędnie. Była współpraca w grupach, była świetna zabawa i mam nadzieję, że dzieci poznały sylwetki autorów i ich utwory.
To jest cudowne miejsce na duży, fajny festiwal, bo do Wasilkowa też może przyjechać Białystok, nie odwrotnie. I widzę w tym duży sens i wierzę, że spotkałem tu wspaniałych ludzi i wierzę w to, że my w następnym roku zrobimy Coś już bardzo fantastycznego, bo też rozmawiam z ludźmi, widzę, czego potrzeba. I myślę, że usiądziemy po tym festiwalu i już zaplanujemy następny.